Już.
Patrz na mamę. 100 lat.
Nie, już. Musisz postawić najpierw.
Najpierw muszę postawić. To ja tak postawię na chwilę.
Miałeś zapalić te świeczki.
Nie miałam, bo pytałam się.
No jest zapalniczka.
No tu masz, o.
A może wstaniesz, będziesz lepiej widział. Stań sobie na krześle. Ła. Czekajcie. Dobra, poszło.
Ładny Kacper?
Teraz śpiewamy. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. I jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. A kto? Kacper!
A ile masz lat, pokaż? I powiedz.
Szybko, szybko, szybko.
No, bo nie dostaniesz prezentów.
No to
Pięknie.
No ale powiedz, ile, już umiesz mówić.
Ile to jest?
3.
3 lata, tak.
Tak.
To teraz wstań, będziesz dmuchał. No, uwaga, uwaga, uwaga.
Ale bliżej, wow!
Ładnie.
Pięknie!
Ojej.
Super. Chcesz sam pokroić torta?
Tak.
Na pewno?
Daj mi
A kto jest na torcie?
Ja.
Ja.
Ty jesteś na torcie? No to super.
Nie, no co jest na torcie? Nie poznajesz tego pana?
Baba Birda.
Boba Bird.
Bilda jest, tak?
Ta ja.
No, popatrz.
Czekaj, to jest nóż do tortu.
O, będziesz kroił?
No wstań sobie, będziesz miał większy zamach.